Błażej na pierwszej randce? Ja jestem jako jesteśmy tylko.
Nie, to wy powinniście siedzieć na środku.
To wy na środku powinniście usiąść.
Dobra, już.
Ja mam blade nogi.
Ej, serio? Moje są jakieś takie różowe.
Moje są żółte.
Kto by się spodziewał? Hejka kochani, tu wasza ulubiona youtuberka Daria.
Tak.
Z...
To serio?
Nie, nie mam ogolonych nóg.
No, ała.
Mati się, kurwa,
się ukułeś?
No.
Hejka kochani, tu wasza ulubiona youtuberka Daria.
Jesteśmy tutaj z powrotem z naszymi cudownymi chłopcami.
Dwoma, bo Mati jest frajer i nie chce z nami nagrywać.
Ja kurwa gram w GTA.
Mamy Tomeczka, mamy Błażeja, Gwiazdę.
Gdzie twoja bluza?
Właśnie, kurde.
Kurwa,
Zrobiliśmy mu merch ogólnie ze spontaniczną zdradą.
Spontaniczna zdrada!
I teraz zrobimy drugą część pytań, bo obiecaliśmy.
Panowie, gotowi? Pierwsze pytanie, panowie. Jak zwrócić uwagę chłopaka na siebie?
Ej, mordo, masz może ładowarkę? Podchodzisz i mówisz, jesteś tu sam.
Widzisz te gwiazdy przy tobie, to chuj.
Pytanie numer 2, jak was poderwać?
Zależy, ile masz jedzenia.
Zależy, ile masz alkoholu.
Widać, jakie mamy różnice.
Ach, to priorytety.
Moje priorytety. Piłka, ziomki, traw.
Tupak i babcia. Mam twarz analfabetę, ale prawda jest taka, że matemata pozamiata.
Co oznacza, gdy wpatrujecie się w dziewczynę?
Albo ma coś na twarzy.
Albo jest kurwa po prostu ładna.
Czy wybaczylibyście zdradę?
Zależy. Z kim? Bo jakby to był na przykład jakiś mój najlepszy przyjaciel, to przecież bym zabił obojga. A gdyby to był jakiś random, no to bym jeszcze przemyślał przynajmniej to. I powiedział potem, że nie.
A ty Błażej, spontaniczna zdrada?
Ja bym wybaczył. Pozdrawiam Natalię, moją dziewczynę.
Dobra, kolejne pytanie. Gdy dziewczyna dostaje okresu w niekomfortowej sytuacji przy was, to odrzuca was to? Was to?
Nie.
Nie. Normalna rzecz. Chyba.
Normalna rzecz. Chyba że boisz się krwi, <laughs> no to zemdlejesz.
Znaczy ja się boję krwi akurat, w sensie mam takie od razu do krwi.
Jak zaczynacie relację z dziewczyną?
Zależy od...
Cześć, też tu przyszłaś?
Cześć, ty też jesteś sama?
Idę po kawę.
Przyjedź mi
Nienawidzę cię, Tomek. Od zawsze cię nie lubiłem.
Smacznej kawusi.
Jebać kapusi. Skąd wiecie, że tutaj jedyna?
Nie wiemy.
Właśnie.
To się czuje, to się czuje.
To się czuje tak. Tutaj. Albo tutaj. To zależy, gdzie masz serce, tak?
Zależy, czym myślisz.
Spotykacie się z dziewczynami, żeby znaleźć tą jedyną na całe życie, czy po prostu poeksperymentować? Tak teraz.
Tak jakby tak teraz, to chyba się nie spotykamy z dziewczynami, nie eksperymentujemy.
No tak to Błażej by eksperymentował od 3 lat. Z jedną.
Bez kitu.
Dziewczyny starsze czy młodsze?
No Błażej starsze czy młodsze?
Napiję się. Nie no, starsze.
Ja. Młodsze. Nigdy nie miałem starszej.
Czy przeszkadza wam, jak dziewczyna ma surowych rodziców? I w takim sensie, że z tym wiążą się czasami ograniczenia, że na przykład nie może tak dużo wychodzić, albo rodzice mogą być bardzo surowi w stosunku do was.
Z jednej strony to dobrze,
A z drugiej strony trochę przeszkadza.
ale no wiesz, jak masz surowych rodziców, to na przykład przynajmniej w mojej głowie tak to wygląda, że na przykład się tak nie spatusi. To nie zawsze działa, ale zazwyczaj tak. Że jak masz takich luźnych rodziców, którzy ci pozwalają na wszystko, to zaczynają się właśnie używki i inne takie rzeczy.
Zależy, jak jesteś wychowany.
Ale
No bo z jednej strony jak masz surowych rodziców, to jest dobrze, bo wiesz, że nie wychowają cię źle, chyba że się znęcają nad tobą, bo to jest inaczej, wiadomo, ale jak ty widzisz na przykład, że rodzice źle się traktują i że są za surowi, no to wiadomo, będziesz odwalała.
Znaczy to też wszystko siedzi w twojej głowie. Się buntować i...
No. A jak wiesz, że robią to dla twojego dobra, no to raczej takiego problemu nie będzie. Raczej nie przeszkadza to, że są surowi i będą zakazywali wychodzić. No. Da się przyzwyczaić.
bardzo ładnie rozwinięta wypowiedź, podoba mi się. Rozwijać. Czy twoja dziewczyna może mieć przyjaciela płci męskiej?
Tak.
Jak chcę.
Ale musi być gejem.
No, najlepiej by było, gdyby był gej.
Żartuję.
Czy jak dziewczyna nie była nigdy wcześniej w związku, to robi wam to jakąś różnicę?
W sumie jest na plus. Masz taką dosłownie czystą kartę.
Dlaczego?
No i masz w głowie, że jesteś pierwszy i...
No i to tak cię trochę...
Ale to jest odpowiedzialność nauczenia jej, jak powinien wyglądać zdrowy związek.
No tak, no tak, no właśnie.
Czy wolicie zakończyć związek w zgodzie, czy raczej skłóceni?
Znaczy najlepiej w zgodzie, tak? Ale skłóceni raczej nie będzie problemu, no bo to i tak będzie przeszłość.
No.
Jakby kochała osobę, wolałabym się z nią pokłócić, tak?
Bo jak jest w zgodzie, no to tak jakby...
Nie polecam.
Dłużej schodzi.
No właśnie.
Ale to nie tak dłużej schodzi.
Znaczy wyjdzie na to, bo jak w zgodzie, to bardziej to jest takie większe prawdopodobieństwo, że do siebie wrócicie.
Gorzej i trudniej zapomnieć. Gdyby rodzice waszej partnerki nie polubili was, to rozstalibyście się z nią?
Nie.
No.
<laughs> Już trzeci raz to robicie.
To ty zadajesz to pytanie. Co najbardziej irytuje was w charakterze dziewczyn?
Nie, zdecydowanie. O kurwa.
Tak, strasznie.
No.
Idziemy gdzieś? Nie wiem.
Co chcesz zjeść? Nie wiem. I w końcu nic nie jecie.
Obojętnie.
Dostałeś pytanie.
Ile centymetrów mam Błażej?
Zależy kto pyta.
A myślałam, że 1,70 m masz.
Nie, ja mam no prawie 1,80 m, no.
Ja też.
Ja też.
Ja nie.
Czy chłopcy porównują między sobą wielkość?
Czego?
Znaczy, że tak.
Znaczy, że... A co was to obchodzi?
Nie?
To jest to pytanie, na które nigdy nie uzyskamy odpowiedzi.
No, ale i tak wszyscy wiemy, jaka jest odpowiedź. <laughs> Dlaczego wstydzicie się okazywać uczucia?
<laughs> Mi się wydaje, że nie.
Błażej niczego się nie wstydzi.
No dobra, no właśnie, okej, właśnie, Błażej to jest taki przypadek, który się nie wstydzi, ale zazwyczaj jest coś takiego, że chłopcy się wstydzą mówić, co czują, albo pokazywać to, co czują.
Generalnie.
Bo jest ten taki stereotyp, że wtedy, że jesteście mniej męscy.
Wybluruj.
Znaczy wy powinniście wiedzieć najlepiej, jak to jest, jak jesteśmy na przykład
Ja coś wybluruję.
Ze znajomymi?
ze znajomymi, znaczy jestem na przykład z kobietą i jesteśmy w gronie znajomych razem, a jak jesteśmy sami w domu,
Którą? No.
No, też fakt.
to jest zupełnie inaczej.
No nie? Ty też się robisz puci puci?
Dobra, uwaga, kolejne pytanie. Jak często myślicie o seksie?
Aż się odwrócił.
No.
Cały czas. <laughs> Co?
Masz to z tyłu głowy na pewno, nie? Samego rana i przed snem. I podczas A Mati, ty ile razy dziennie myślisz?
I po południu? Ja bym się go zapytał, ile razy dziennie nie myśli.
O, bo łatwo.
O czym gadacie między sobą, jak jesteście sami?
Mordo, widziałeś, co ostatnio strzelił Rafael Varane?
Szczerze, o wszystkim. Nie mamy takich tematów tabu. A nie no, my z Tomkiem to my o wszystkim rozmawiamy, dosłownie o wszystkim, jak jesteśmy sami.
No taki przykładowy temat.
Na przykład, ale zajebałem klopę dzisiaj. Mamy taką grupę na Snapie, Ochockie Świry i nasza, wiesz, taki sami ziomale, to 3/4 snapów to jest kurwa zdjęcie gaci i nóg jak sramy.
Sami ziomale, nie? No i sobie gadamy, tak, nie?
No.
To też na posiedzeniu.
Czy chłopaki uważają inteligencję za atut?
Dziewczyn?
Tak.
Mhm.
No.
Ale taką potężną inteligencję.
Zależy od koloru włosów.
Daria zostaje zdyskryminowana.
Nie, ty jesteś akurat ruda.
Nie, jestem blondynką.
Naturalnie!
Nie, nie jestem ruda.
Nie no, trochę jest trudno, co nie?
Nie no, podświadomie. Kiedyś była.
<laughs>
Czy przeszkadzałoby wam, jeśli wasza dziewczyna miałaby przyjacielską relację ze swoim ex?
Tak.
Mhm, trochę.
Dlaczego?
Bo tak?
Bo to jest jej ex.
No jest frajerem.
No nie powinno się przyjaźnić ze swoim ex. To nie jest fajne. Z twoją ex?
Ja pierdolę, każdy wie chyba jak się...
A możesz bez przekleństw?
I ona mówi, żebym ja nie przeklinał. Hipokrytki.
Nie bądźcie wulgarni.
Czemu zazwyczaj chłopaki nie wstawiają zdjęć ze swoją drugą połówką na social media?
Jak nie, jak tak?
Jak nie?
Prawda jest taka, że nawet nie ma drugiej połówki.
<laughs> Że...
W gronie naszych znajomych nie znam takiej osoby, która by na przykład nie wstawiała zdjęcia ze swoją drugą połówką.
No druga sprawa to zależy od tego, jakie masz podejście do social media. Niektórzy nie lubią po prostu stawiać, bo nie lubią się tym chwalić. No niektórzy po prostu stawiają, bo wszyscy bo relacjonują wszystko, co się dzieje ich w życiu, tak?
Dziewczyny z makijażem czy bez?
Bez.
Bez.
Co myślicie o niedoskonałościach ciała, w takim sensie, że o rozstępach, fałdkach, trądziku i tak dalej?
Fajne, wygląda jak takie zebry, nie? Fajne, mi się podobają.
Błażej.
Tak, fajne. Fałdki są zajebiste. Możesz tak,
Zależy, jak to pokazujesz.
Tak, ustaw.
motorówkę.
<laughs>
Czy jak macie kobiety, to myślicie czasami o innych dziewczynach?
No słuchaj, mamie.
No.
Ej, to jest piękne.
No.
Co sądzicie o FWB?
To prawda.
Jeżeli nie jesteś w związku i z jakąś przyjaciółką,
Jakimś kumplem.
Kumplem od serca.
jak jesteś w związku i nagle schodzicie cofacie się jakby do FWB, no to to jest takie bez sensu, nie?
No, a, dobra, no. No tak, to prawda.
Co myślicie o umięśnionych dziewczynach?
Są jabłka.
Umyślne dziewczyny?
Umiesione dziewczyny?
W sumie, znaczy mi osobiście się nie podobają.
Zależy, jak bardzo muskularne by były.
No to tak.
Bo mają kaloryfer na brzuszku.
No to raczej okej.
To kaloryfer jest gicior.
Że jak chwalicie się łydami, to wiecie, to ona ma taką...
Lepszą niż my.
Nadganiana, a lepszą niż my?
No.
To nie.
No, nie może tak być.
<laughs>
Wolicie przebojowe czy spokojne dziewczyny?
Spokojne.
Też chyba spokojne, choć zależy chyba od momentu, ale spokojne na co dzień.
No tak, to też racja. To też racja.
Ale spokojne na co dzień, no.
Mhm.
O, zróbmy miniaturkę w tym czasie.
Nie mam zegarka. Miniaturkę?
No. <laughs> Czekaj.
<laughs> Dobra jest.
O, już koniec?
Tak.
A jakieś pożegnanie? A.
Nara.
No, to tyle. No, to tyle na dzisiaj.
A.
Jak macie jeszcze jakieś pytania, możecie je zadać w komentarzu i możemy też zrobić odwrotną część, w sensie, że chłopaki zadają dziewczynom pytania, ogarniemy wtedy więcej dziewczyn, żeby było ciekawiej. To tyle.
Tak robimy.
Stay tuned!
Ale pamiętajcie, że tu jest mój Instagram.
<laughs>
Ja no żartowałem, nawet nie chciałem was, nawet was nie lubię.
Dobranoc! Słodkich snów!
Dobra, siema fani Darii.
Siemano.
Tu Błażej i Tomek.
Tomek.
<laughs> Błażej i Tomek. I mamy do was prośbę.
Błażej i Tomek.
Tak. Mamy do was prośbę, bo się dowiedzieliśmy, że Daria jest nominowana.
Do nagrody w Top of the Top Awards w kategorii Micro Influencer.
Tak, i wielka prośba, żebyście na nią zagłosowali. Byłoby strasznie miło jej, nam i każdemu.
Plus, jeżeli wygra, to w sumie nic, po prostu zrobicie jej dzień. A.